Ech. O! Dyskietka. Wezmę ją. Już. Durny ekran! Aaaa!
Wszystko w porządku?
Co, kamera w porządku, tak. No tak, kamera w porządku. Jestem! Dobra, jestem.
Pająk, co ty żeś robił?
Nie wiem. Ładowałem dyskietkę z nagraniami.
To my mamy jakieś nagrania?
Archiwalne, a jak?
Aha. Nagrałem to nocy. W nocy. Chcę się spać. A dzisiaj Milayyii założył nowy kanał. Wkrótce nowy rok. Nowe logotypy kanałów, które mają zostać wprowadzone na nasze kanały Maksio i Tacper. No i wreszcie nasz drugi kanał iPiesek na pierwszym miejscu Maksiowych Kumpli. I już wreszcie piąta rocznica, piąta miesięcznica wersji beta naszej serii. Przechodźmy do programu.
No rzecz! Dyskietka!
No, a dobra. Na początek Milayyii założył nowy kanał, zamknął stary, wszystko w porządku, nic się nie dzieje. Taka szybka informacja na początek. Druga to też nowy rok, też nic nie wiadomo. Mamy również plany na nowy rok. I nie wiem. Nie wiem. Przejdźmy teraz do nowego tematu. Nowe logotypy kanałów. Oczywiście logotypy zostały już na naszym wprowadzonym i na kanale iPiesek wprowadzone. Założyliśmy również nowy kanał Maksio Plus. Ale co do tego, że jeszcze nie zmienione są logotypy kanałów Tacper, Maksio i Tacper i Maksio Animacje. Mają zostać wprowadzone nowe, ale no nie wiem, jak mamy je robić. Także więc drugi temat, kolejny, czwarty temat to
Aj piesek.
A i piesek. A i piesek z powodu liczby 60 subskrypcji stał się pierwszym w Maksiowych Kumplach pod względem ilości subskrypcji. Już teraz jest na samym początku. Już nawet przegonił Tom Kolo, jednego z naszych członków normalnych kumpli, także i tych najlepszych, także i nawet tych w naszych pozostałych kanałach. No tak więc no, to wszystko zasługa jego kompilacji TVN7. Więc przejdźmy do kolejnej informacji. Tak więc o 5-miesięcznicy naszej beta serii, która się teraz zakończyła.
Jestem! I co mnie ominęło?
Wszystko, pająk!
Co? No to nie.
Aha. No to 5 miesięcy minęło od pierwszego odcinka Maksiowej Wiadomości Beta. Tak więc, no to tyle. Zapraszam na przyszłe inne odcinki Maksiowej Wiadomości, które, no nie wiem. Sam nie wiem.
No. Po co, Maksio, po coś żeś wyszedł? No dobra, no to już na tyle w dzisiejszym pierwszym odcinku NOWE Maksiowe Wiadomości. Zapraszam teraz na informacje od Tacpera. I widzimy się w następnym odcinku i cześć.
No a więc witam i dziękuję serdecznie za taki zdalny udział w Maksiowych Wiadomościach, ale z pewnych powodów niestety nie mogłem być w studiu. A tak swoją drogą to cieszę się, że Maksiowe Wiadomości powracają. A i taka ciekawostka. Według portalu How Long to Beat PS3 jest popularniejsze od Xboxa Series S. No i mam dwa pytania z tej okazji. Po pierwsze, ile lat ma Maksio? Bo nie wiem. I po drugie, kiedy będzie stream z głosem? No i dziękuję za udział trwający 37, 38. Pozdrów ode mnie Adasia, jeśli żyje.
Nagrywanie gotowe. No nareszcie się nagrało!
Jej! Ale co się nagrało?